Dzień dobry. W tym odcinku pokażę Państwu, jak szybko wykonać kopię zapasową strony internetowej opartej na WordPress przez oprogramowanie Installatron dostępne w cPanelu. Logujemy się do naszego cPanelu. Zjeżdżamy niemalże na sam dół, gdzie mamy nasze aplikacje. Klikamy naszego WordPressa, którego jakiś czas temu instalowaliśmy, i tworzymy kopię zapasową. Lokalizacja kopii zapasowej to nasz serwer. Klikamy kopia zapasowa i kopia zapasowa zaczyna się tworzyć. Czas, jaki jest potrzebny na wykonanie tej kopii, jest uzależniony od ilości danych. Tutaj tych danych mamy bardzo mało i kopia już jest gotowa. Możemy sobie zobaczyć tak, o godzinie 2:46 powstała kopia zapasowa dostępna na serwerze. Jeżeli mamy tych kopii za dużo, możemy sobie starą skasować, a jak potrzebujemy, możemy ją sobie pobrać na dysk. Chwilę to zajmuje, wszystko zależy od tego, jakie mamy łącze. Jest też opcja przywrócenia kopii zapasowej, którą w razie potrzeby możemy przywrócić. Mamy też opcję, że możemy sobie tą aplikację ustawić tak, by automatycznie tworzyła kopie zapasowe. Możemy wybrać sobie opcję, by tworzyło nam się tu na naszym serwerze. Wybrać jak często, na przykład raz w tygodniu, będziemy mieli kopię z każdego tygodnia i po jednej z miesiąca. Albo wybrać opcję, że codziennie tworzy się kopia i zostaje nam z jednego z tygodnia i jedna z miesiąca. Wybieramy sobie taką opcję i teraz nasz WordPress zawsze w godzinach nocnych będzie tworzył kopie zapasowe. Ok, to tyle, jeżeli chodzi ten tutorial. Zapraszam na kolejne.